Grudzień tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, po japońskim ataku na Pearl Harbor, Stany Zjednoczone dołączają do wojny. O tym, że był to jeden z przełomowych momentów drugiej wojny światowej, nie trzeba nikogo przekonywać. Ale co robili Amerykanie w momencie, gdy wojna wybuchła? Co działo się w Stanach Zjednoczonych przez te dwa lata? Jak amerykańskie społeczeństwo zareagowało na niemiecką agresję w Polsce? Jak odnosiło się do wojny w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym i czterdziestym roku? O dwuznacznej postawie U S A wobec pierwszych lat drugiej wojny światowej dowiecie się w dzisiejszym odcinku.
Larry, do you know any hymns?
Sure. Sure I do. Which one?
Anyone. Something you used to sing when you were a little boy.
To fragment filmu Idiot's Delight. Jego premiera miała miejsce w styczniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, nieco ponad pół roku przed wybuchem wojny. W samych Stanach film zarobił ponad milion dolarów, a sztuka, na podstawie której został nakręcony, otrzymała nagrodę Pulitzera. Skąd taki sukces? Otóż stąd, że fabuła idealnie wpisywała się w nastroje amerykańskiego społeczeństwa. Produkcji takich jak ta było więcej i wszystkie one miały jeden cel – pokazać okropieństwo i bezsensowność wojny. Kultową pozycją zrealizowaną w podobnym celu była ekranizacja powieści Na Zachodzie bez zmian. Istotnie, u schyłku lat dwudziestych i w latach trzydziestych zapanowała prawdziwa pacyfistyczna obsesja w amerykańskim społeczeństwie. Bieżącą polityką zagraniczną interesowano się przelotnie, sprawy Europy i Azji wydawały się odległe w porównaniu do licznych problemów ekonomicznych w Stanach, a co dopiero mówić o uczestnictwie w wojnie. Pacyfizm z tego okresu to nie tylko filmy, ale też cała masa książek i organizacji piętnujących wojnę. Oczywiście przede wszystkim chodziło o pierwszą wojnę światową. W latach trzydziestych nawet niektórzy aktywiści optowali za wszczęciem śledztwa w sprawie sprzedaży broni przez U S A podczas ostatniego konfliktu. W kongresie politycy na najwyższych szczeblach często spierali się w tych kwestiach, szerzyły się teorie spiskowe. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku Senat powołał specjalną komisję pod przywództwem aktywnego izolacjonisty Geralda Nye'a. Tak zwana komisja Nye'a sugerowała, że amerykański przemysł zbrojeniowy łamał prawo i wywierał naciski w sprawie dostaw broni dla państw Ententy, a winą za przystąpienie U S A do wojny Gerald Nye obarczył bankierów z Wall Street. Działania komisji przyniosły efekt. Idee izolacjonizmu rozprzestrzeniły się po całych Stanach Zjednoczonych i padły na podatny grunt. Obok chęci rozliczenia za rzekomy błąd w sprawie przystąpienia do wojny w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, społeczeństwo amerykańskie zaczęło masowo wyznawać pacyfizm spleciony właśnie z doktryną izolacjonizmu. Wyznawcy tej zasady bojkotowali próby przystąpienia U S A do organizacji międzynarodowych, takich jak choćby Liga Narodów. Okrzewił się też wspomniany pacyfizm.
Tak silnego ruchu antywojennego nie zaobserwowano w U S A nigdy wcześniej. Młodzież organizowała marsze pokojowe i pikiety. Kościoły kalały się za błogosławieństwa wypraw wojennych z tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, a kobiece stowarzyszenia prowadziły kampanie wzywające do wycofania zabawkowych żołnierzyków ze sklepów dla dzieci. Efektem poparcia dla nurtów izolacjonistyczno-pacyfistycznych była ustawa uchwalana etapami w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym trzydziestym siódmym o zachowaniu przez U S A neutralności wobec wojny oraz ustanowienie embarga na dostawy broni i udzielanie pożyczek dla zwaśnionych stron. Co ciekawe, choć formalnie najczęściej członkowie Partii Republikańskiej byli izolacjonistami, to jednak nie oni sprawowali władzę w U S A. Poglądy nie zawsze miały przełożenie na politykę. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku prezydentem jest demokrata Franklin Delano Roosevelt. W kolejnych wyborach z tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku rozgromił swojego republikańskiego rywala Alfreda Landona. W wyborach parlamentarnych w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku demokraci także uzyskali większość w kongresie. Nurt izolacjonistyczny był jednak w Stanach tak popularny, że niektóre jego elementy otrzymywały poparcie także demokratów, a i sam prezydent, choć niechętny tej doktrynie, dużą wagę przywiązywał do nastrojów społecznych. Najgorsze było jednak to, że im większy wzrost izolacjonistycznych nastrojów antywojennych, tak w Europie sytuacja stawała się, za sprawą Hitlera, z każdym rokiem coraz bardziej niebezpieczna. Poza tym w Azji rozpoczęła się wojna japońsko-chińska. Roosevelt już wtedy narzekał, że izolacjonizm związuje mu ręce pod kątem prowadzenia polityki zagranicznej. Uważał, że to błąd, że Stany Zjednoczone nie biorą udziału w organizowaniu międzynarodowego bezpieczeństwa, a bierność U S A względem japońskiej inwazji tylko rozsierdzi Japończyków. I rzeczywiście, na pierwszy incydent nie trzeba było długo czekać. dwunastego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku japońskie samoloty zatopiły amerykańską kanonierkę Penai oraz trzy tankowce na rzece Jangcy. Atak przeprowadzono z premedytacją, zginęło kilka osób, około pięćdziesiąt było rannych. Nie wywołało to jednak nastrojów bojowych w U S A. Wręcz przeciwnie, amerykańska opinia publiczna nawoływała do wycofania wszystkich okrętów i obywateli Stanów Zjednoczonych z Dalekiego Wschodu. Społeczeństwo i władze zadowoliły się przeprosinami rządu japońskiego oraz wypłatą odszkodowania w wysokości ponad dwóch milionów dolarów. Drogi prezydenta oraz izolacjonistów powoli jednak zaczynały się rozchodzić. W październiku tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku w sercu izolacjonizmu w Chicago Roosevelt podczas publicznego przemówienia powiedział: Kiedy epidemia choroby zaczyna się rozprzestrzeniać, wspólnota godzi się na wprowadzenie kwarantanny pacjentów, żeby chronić przed zarazą zdrowie całej wspólnoty. Wojna jest zaraźliwa, pokój świata jest dziś zagrożony. Jesteśmy zdeterminowani trzymać się z dala od wojny, jednak nie możemy ubezpieczyć się od katastrofalnych skutków wojny i niebezpieczeństwa zaangażowania.
Reakcja amerykańskiej opinii publicznej na te słowa była mieszana. W Chicago grzmiano z oburzenia, ale sporo sieci medialnych w kraju poparło postawę prezydenta. Bardzo dużo listów gratulacyjnych spłynęło z Europy i choć w rozmowach z dziennikarzami prezydent oświadczał, że nie planuje realizacji nowej polityki, to jednak w swoich publicznych przemówieniach coraz wyraźniej dawał do zrozumienia, że Ameryka powinna być bardziej aktywna w obliczu nowych wyzwań na świecie. Amerykańskie społeczeństwo było też dosyć wyrozumiałe co do niemieckich bezkrwawych podbojów. W Stanach już od lat dwudziestych zapanował trend na usprawiedliwianie Niemiec z czasów pierwszej wojny światowej. Teraz dla wielu żądania Hitlera były uzasadnione. Prym w tej sprawie wiódł tak zwany Związek Amerykańsko-Niemiecki, prohitlerowska organizacja w U S A, kumulująca w sobie Amerykanów niemieckiego pochodzenia. Na jej czele stał Fritz Kuhn. Bund powstał w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku i według ostrożnych szacunków zgromadził około dwadzieścia pięć tysięcy oficjalnych członków, zgrupowanych w największych miastach Stanów Zjednoczonych. Organizacja zajmowała się propagowaniem sojuszu U S A z Niemcami, propagowała też antysemityzm oraz rasizm, łączyła nazizm z amerykańskim patriotyzmem oraz ochoczo podejmowała się współpracy z takimi grupami jak Ku Klux Klan. Największy wiec bundu miał miejsce w nowojorskiej Madison Square Garden w styczniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, gdy na zjeździe pojawiło się aż dwadzieścia tysięcy sympatyków. Spotkanie było otoczone amerykańskimi i hitlerowskimi symbolami. Na samym środku widniał wizerunek Jerzego Waszyngtona, według amerykańskich nazistów jednego z, cytuję, twórców praw białego człowieka. Wiec skończył się ulicznym marszem, na którym doszło do bijatyki pomiędzy nazistami a organizacjami żydowskimi i socjalistycznymi. Bund amerykańsko-niemiecki jest na tyle ciekawą i zarazem kuriozalną organizacją, że zostanie omówiony w odrębnym, uzupełniającym odcinku. Gdy Europa i Azja wchodziły powoli do strefy wojny, w Stanach izolacjoniści podjęli próbę praktycznego pozbawienia prezydenta wpływu na politykę zagraniczną. W Izbie Reprezentantów wzięto pod głosowanie kontrowersyjną poprawkę do konstytucji autorstwa demokraty Louisa Ludlowa. Jej cel był prosty – pozbawić prezydenta możliwości wypowiedzenia wojny i wprowadzić zasadę, by taką decyzję można było podjąć tylko w ogólnokrajowym referendum, oczywiście z wyjątkiem bezpośredniej agresji na U S A. Co ciekawe, poprawka ta spotkała się z ciepłym przyjęciem opinii publicznej, ale przeciwko niej ostro zaprotestował prezydent Roosevelt, który przekonująco nawoływał do jej odrzucenia, argumentując: proponowana poprawka byłaby niemożliwa do zastosowania w praktyce i sprzeczna z naszą przedstawicielską formą rządów. Okaleczyłaby każdego prezydenta, jeżeli chodzi o prowadzenie polityki zagranicznej i zrodziła wśród innych państw przekonanie, że mogą bezkarnie naruszać prawa Ameryki.
dziesiątego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku kontrowersyjna poprawka została odrzucona, ale tylko niewielkim stosunkiem głosów dwieście dziewięć do stu osiemdziesięciu ośmiu. Roosevelt musiał więc nadal liczyć się z silnymi kołami izolacjonistycznymi w polityce obu partii, choć sam był tej doktrynie coraz bardziej przeciwny. Prezydent dostrzegał rosnące zagrożenie ze strony totalitaryzmów w Europie oraz widział niebezpieczeństwa w Azji. Zakładał, że na dłuższą metę konflikt może być nie do uniknięcia, a Stany Zjednoczone mogą być do wojny nieprzygotowane przez działalność pacyfistów. Parę miesięcy po odrzuceniu poprawki Hitler zajął Austrię. Amerykanie kroki te przyjęli jednak dosyć powściągliwie. Roosevelt w prywatnej rozmowie dał jednak upust swoim emocjom, dając do zrozumienia, co tak naprawdę myśli o polityce uległości brytyjskiego premiera Neville'a Chamberlaina w stosunku do Hitlera. Jeżeli szef policji dogada się z najważniejszymi gangsterami i w wyniku umowy ustaną napady rabunkowe, to zostanie uznany za wielkiego człowieka. Ale jeżeli gangsterzy nie dotrzymają słowa, to szef policji idzie do więzienia. Gdy we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku Hitler przy akompaniamencie państw zachodnich okroił Czechosłowację, Roosevelt doceniał, że udało się dzięki temu zapobiec wojnie, ale nie omieszkał porównać zachodnich polityków do Judasza. W trakcie kryzysu sudeckiego prezydent U S A co najwyżej apelował o pokojowe rozwiązania, ale nic z nich nie wynikało. Z drugiej strony amerykańska opinia publiczna jednym głosem potępiła pogromy Żydów w Noc Kryształową. Amerykański ambasador w Berlinie wyjechał wówczas do Waszyngtonu i do Niemiec już nie wrócił. W grudniu, już po układzie monachijskim, prezydent coraz bardziej zdawał się przekonywać, że polityka izolacjonizmu powoli staje się nieaktualna. Publicznie mówił, że pokój uzyskany ze strachu nie ma trwałości. Ponadto dodawał: to, co Ameryka zrobi lub czego nie zrobi w następnych kilku latach, ma większe znaczenie i wpływ na historię całego rodzaju ludzkiego w nadchodzących stuleciach, niż większość z nas potrafi dzisiaj pojąć. W myśl tych słów prezydent ogłosił potężną i kosztowną rozbudowę amerykańskiej marynarki wojennej, by ta mogła dorównać łącznym siłom floty niemieckiej, włoskiej i japońskiej. Koszt szacowano na około miliard dolarów. Było to pierwsze takie posunięcie w dobie antywojennych nastrojów w U S A w latach trzydziestych. Ponieważ o dziwo sprzeciw izolacjonistów był niewielki, Roosevelt poszedł za ciosem i udało mu się przeforsować wsparcie finansowe dla rozbudowy obrony przeciwlotniczej. To jednak nie koniec. Co ciekawe, dosłownie na miesiąc przed wojną Roosevelt chciał uchylić ustawy z tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku o embargo w handlu bronią z wojującymi stronami. Kongres nie odniósł się jednak do tej propozycji i ustawa wraz z wybuchem wojny nadal obowiązywała. pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Niemcy napadły na Polskę. Roosevelt o wybuchu wojny dowiedział się o drugiej pięćdziesiąt w nocy czasu waszyngtońskiego, gdy otrzymał telefon od amerykańskiego ambasadora w Paryżu. Poinformowany o tym, że zaczęła się wojna, Roosevelt odpowiedział: Cóż, Bill, w końcu nadeszła. Boże, pomóż nam wszystkim.
Stany Zjednoczone ogłosiły neutralność wobec toczącej się wojny. Jeszcze tego samego dnia prezydent pytany przez dziennikarzy, czy U S A będzie w stanie uniknąć wojny, zapewniał, że jego administracja uczyni wszystko, żeby tak właśnie było. Zapewniał o neutralności U S A, ale jednocześnie podkreślał, że żadnego Amerykanina do neutralności namawiać nie będzie. W prywatnych rozmowach Roosevelt powątpiewał, czy uda się przejść obok wojny obojętnie. Społeczeństwem wstrząsnęły reportaże amerykańskiego dokumentalisty Juliena Bryana, który pod koniec roku zaprezentował film pod tytułem Oblężenie, nakręcony podczas bombardowania Warszawy.
Just returned from Warsaw. For two weeks while in the besieged city, I photographed the struggles and agony of a people faced with the horror of modern war. I arrived in Warsaw the seventh day of the war to find a third of the city already a shambles. The situation was far more serious than the meager censored news reports had indicated. The Polish government.
Bryan był obecny w stolicy Polski we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Jego film zawiera wiele drastycznych scen, których wprawdzie nie możemy tu pokazać, ale namiary na materiał znajdziecie w opisie. Poza filmem Bryan wykonał wiele fotografii, które dziś uważa się wręcz za kultowe, a jego zaangażowanie w nagłaśnianie sprawy polskiej w U S A zaskarbiło sobie wdzięczność Polaków. Na amerykańskich ulicach dawało się odczuć, że społeczeństwo sympatyzuje z aliantami. Roosevelt chciał jednak choćby w niewielkim stopniu odejść od ustawowej doktryny izolacjonizmu. Jego celem były dostawy broni dla aliantów. Prace przybrały na sile po upadku Polski. Znów zaczęły się przepychanki w kongresie, która zwieńczyła nowa ustawa o neutralności. Likwidowała ona zakaz sprzedaży broni zwaśnionym stronom. Od tej pory mogły one nabywać amerykańską broń na zasadzie cash and carry, płać i zabieraj. Prezydent poszedł jednak izolacjonistom na rękę, gdyż podtrzymano zakaz udzielania pożyczek wojującym stronom oraz wprowadzono zakaz amerykańskim okrętom wpływania do stref wojny. Całość uznano za kompromis, większość bowiem żywiła przekonanie, że Anglia i Francja z niewielką nawet amerykańską pomocą bez większych problemów pokonają wkrótce Hitlera i stary układ sił w Europie wróci do pierwotnego stanu. O tym, jak bardzo złudne były te przewidywania, miano się wkrótce przekonać. Zajęcie części Skandynawii przez Hitlera, następnie upadek Francji wywołały w amerykańskim społeczeństwie prawdziwy szok. Oto bowiem Europa została podzielona na nowe strefy wpływów dwóch agresorów, którzy być może wcale nie będą ograniczać się do Europy. Specjalista w zakresie dziejów U S A, Maldwyn Jones, pisał: Nie spodziewano się co prawda niemieckiej inwazji na Amerykę. Było to de facto niewykonalne. Niebezpieczeństwo polegało jednak na podkopaniu dotychczasowych założeń strategicznych, przyjmujących utrzymanie wszystkich połączeń morskich na Atlantyku w przyjaznych rękach, gdy tymczasem na wiosnę tysiąc dziewięćset czterdziestego roku jedynym krajem zdolnym jeszcze do stawienia oporu Hitlerowi była Wielka Brytania. W przypadku niemieckiego zwycięstwa Rzesza znalazłaby się w posiadaniu całej wschodniej części Oceanu Atlantyckiego. Jej siła wzrosła jeszcze, gdy w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku dołączyły do wojny faszystowskie Włochy. Dzięki temu Hitler kontrolował basen Morza Śródziemnego wraz z wybrzeżem północnoafrykańskim. Gdyby państwa osi przejęły flotę brytyjską i francuską, miałyby nad Amerykanami miażdżącą przewagę. W obliczu takiego zagrożenia nie można było czekać. Gdy w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku Hitler zajmował jeden kraj po drugim, Roosevelt zarządził natychmiastową rozbudowę amerykańskiej armii. Zwiększono dotacje na wojsko, wzmożono prace naukowe nad konstrukcją broni atomowej. Popularność izolacjonizmu spadała, choć nie brakowało głosów krytyki, gdy Roosevelt przedkładał w kongresie projekt wprowadzenia poboru do wojska. W czerwcu prezydent U S A nieco nadszarpnął też ustawę o neutralności, gdy zdecydował się przekazać Brytyjczykom nadwyżki wojskowe w postaci amunicji, karabinów i samolotów. Atakował też poglądy izolacjonistów w kongresie. Wiara w to, że Stany Zjednoczone mogą istnieć jako samotna wyspa w świecie zdominowanym przez filozofię siły, to oczywiste urojenie. Premier Wielkiej Brytanii Winston Churchill próbował jednak zaangażować Amerykanów jeszcze bardziej. We wrześniu czterdziestego roku zwrócił się do Roosevelta, kolejny zresztą już raz, z prośbą o dostarczenie pięćdziesięciu starych amerykańskich niszczycieli. Roosevelt zgodził się, ale zdawał sobie sprawę, jak bardzo nagina ustawę o neutralności, która powoli stawała się martwym prawem. By zamknąć usta izolacjonistom, Roosevelt uzyskał zgodę Brytyjczyków na długoletnią dzierżawę baz na półkuli zachodniej. Zdecydowana większość opinii publicznej w U S A nie protestowała. Po upadku Francji nastroje w U S A znacznie się zmieniły. Latem tysiąc dziewięćset czterdziestego roku około siedemdziesiąt procent amerykańskiego społeczeństwa zaczęło opowiadać się za powszechną służbą wojskową. Tak jak do tej pory aktywne były organizacje izolacjonistyczne i antywojenne, tak teraz do głosu zaczęli dochodzić ich przeciwnicy. Wśród organizacji aktywnie wspierających aliantów był Komitet Obrony Ameryki przez wspomaganie sprzymierzonych. Na jego czele stał redaktor prasowy William Allen White. W sprawę zaangażowali się nie tylko Amerykanie, ale też mieszkająca w kraju społeczność brytyjska i żydowska. Nie trudno się domyślić, że i również Polacy. Były też organizacje, które sądziły, że Trzecia Rzesza nie zagraża Stanom Zjednoczonym, a kraj nie powinien mieszać się w nie swój konflikt i powinien zostawić Europę i resztę świata samych sobie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku uaktywniła się organizacja America First Committee, Komitet przede wszystkim Ameryka, który przekonywał, że U S A to kraj nie do podbicia i nawet klęska Wielkiej Brytanii nie stanowi dla Stanów zagrożenia. Organizacja była wspierana przez takie osobistości jak przemysłowiec Henry Ford, lotnik Charles Lindbergh czy były prezydent U S A Herbert Hoover. Pod jej hasłami podpisywali się niektórzy politycy, tak republikanie, jak i demokraci. W Senacie silne stronnictwo izolacjonistyczne wspierające komitet utworzyli senatorowie Burton Wheeler oraz David Walsh.
Swojego poparcia komitetowi udzielili też ludzie z marginesu, fanatyczni izolacjoniści, antysemici pokroju księdza Coughlina czy wspomniana już grupa German American Bund. Komitet wspierali nawet komuniści, ale cofnęli swoje poparcie po tym, gdy Hitler napadł na Związek Sowiecki. W obliczu narastającego zagrożenia w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku Roosevelt miał na głowie jeszcze jedno zmartwienie – zbliżające się wybory prezydenckie. Rzadko w historii U S A oscylowały one wokół polityki zagranicznej. Tym razem było inaczej. Kontrkandydatem Roosevelta z ramienia Partii Republikańskiej był Wendell Willkie. Był on pacyfistą, ale nie popierał izolacjonizmu. Naczelnym hasłem zwolenników Willkie'a był zarzut, że jeżeli Roosevelt wygra wybory, to Stany Zjednoczone przystąpią do wojny. W kraju nastąpiła swoista polaryzacja na tle narodowościowym. Roosevelta popierali Polacy i Anglicy mieszkający w U S A. Jego kontrkandydata z kolei Niemcy, Włosi i Irlandczycy, choć on sam wcale nie był zwolennikiem izolacjonizmu. Kwestii wsparcia dla Brytyjczyków w wojnie z Hitlerem celowo w trakcie kampanii nie poruszano. Obaj kandydaci mieli w tej kwestii podobne zdanie. Roosevelt nie pozostawił swojemu rywalowi jednak żadnych szans. Listopadowe wybory wygrał stosunkiem głosów czterysta czterdzieści dziewięć do osiemdziesięciu dwóch i został prezydentem po raz trzeci z rzędu. Gdy Roosevelt walczył o prezydenturę, Niemcy umacniali się w Europie i toczyli wojnę z Wielką Brytanią, ostatnim bastionem oporu przeciwko Hitlerowi. Roosevelt wiedział, że bez amerykańskiego wsparcia będzie trudno prowadzić Churchillowi dalszą walkę. Kongres jednak blokował możliwość udzielenia Brytyjczykom pożyczki. Swoistymi ambasadorami sprawy brytyjskiej w społeczeństwie U S A byli amerykańscy dziennikarze przebywający w Wielkiej Brytanii i będący pod wrażeniem oporu i morale angielskiego narodu w walce z Hitlerem. Szczególną aktywność na tym polu przejawiał kierownik stacji C B S w Londynie Edward Murrow, który prowadził relacje radiowe ze stolicy Anglii dla Ameryki. To między innymi dzięki tym relacjom amerykańska świadomość o konieczności wsparcia dla Brytyjczyków stawała się coraz większa. Z doktryną izolacjonizmu powoli zaczynała konkurować inna idea – interwencjonizmu. Tymczasem w grudniu czterdziestego roku Churchill coraz bardziej otwarcie zwracał się do Roosevelta o pomoc, dodając przy tym, że pośpiech jest w tej trudnej sytuacji wskazany. To wtedy premier Wielkiej Brytanii napisał do Roosevelta długi list, nad którym prezydent U S A będzie później wielokrotnie rozmyślał. W treści Churchill najpierw przedstawił bieżącą sytuację wojenną ze szczegółami. Następnie dodawał, że Wielkiej Brytanii, a co za tym idzie całej cywilizacji zachodniej, grozi poważne niebezpieczeństwo w razie klęski Londynu. Aluzje, że i Stany Zjednoczone znajdą się w strefie zagrożenia w przyszłości, były nad wyraz oczywiste. Upartość Churchilla i jego oddziaływanie na Roosevelta przyniosły w końcu efekt. Przełom w sprawie dostaw dla broniącej się Anglii nastąpił w styczniu czterdziestego pierwszego roku. Wówczas to Roosevelt zaproponował, aby wprowadzić ustawę, która umożliwiałaby Stanom Zjednoczonym wsparcie sprzętem militarnym i pieniędzmi państwu biorącemu udział w wojnie, którego zwycięstwo jest związane z bezpieczeństwem U S A.
Do historii przeszły słynne słowa prezydenta o tym, że sąsiadowi, którego dom stanął w płomieniach, nie powinno się szczędzić węża ogrodowego, który pożar ugasi. Z kolei Churchill mu wtórował, mówiąc: dajcie nam potrzebne narzędzia, a doprowadzimy sprawę do końca. Wrzawę jednak znów podnieśli izolacjoniści, którzy widzieli w tym nieformalną możliwość prowadzenia przez Roosevelta wojny, ale niewiele jednak mogli już wskórać, gdyż wsparcie amerykańskiego społeczeństwa dla walczących Brytyjczyków i ich sojuszników było coraz większe. W marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku uchwalono słynną ustawę Lend-Lease Act, ustawę o pożyczce i dzierżawie, która dawała Wielkiej Brytanii aż siedem miliardów dolarów wsparcia na wojnę z Niemcami. Izolacjoniści byli oburzeni. Ta ustawa pogrzebie co czwartego amerykańskiego chłopca, grzmiał publicznie rozdrażniony senator Wheeler, ale izolacjoniści nie mogli już nic zrobić poza wykrzykiwaniem oskarżycielskich sformułowań. Realne wsparcie Ameryki dla aliantów stało się faktem. Stany Zjednoczone stały się nieoficjalnym sojusznikiem Wielkiej Brytanii oraz prowadziły niewypowiedzianą wojnę z Niemcami. To nie tylko wsparcie finansowo-militarne, ale też takie możliwości jak dostęp do portów na Florydzie, gdzie Brytyjczycy mogli w spokoju naprawiać swoje okręty i inny niezbędny sprzęt wojskowy. Ponadto niemieckie i włoskie aktywa w Stanach zostały zamrożone. Wyraźnym podsumowaniem wzmocnionych relacji brytyjsko-amerykańskich było spotkanie Winstona Churchilla z prezydentem Rooseveltem na pokładzie okrętu u wybrzeży Nowej Fundlandii na Oceanie Atlantyckim. To była historyczna chwila. Prezydent U S A, choć poruszał się już na wózku inwalidzkim, wbrew swoim doradcom i lekarzom uparł się, aby stać podczas powitania Churchilla. Nareszcie się spotkaliśmy, powiedział do premiera Wielkiej Brytanii, gdy tylko uścisnął jego dłoń. Spotkanie było pełne serdeczności, zorganizowano wspólny obiad oraz nabożeństwo pod kierunkiem brytyjskich i amerykańskich kapelanów. Dla wielu była to poruszająca chwila. Obaj przywódcy szczerze się polubili. Podczas tego sierpniowego spotkania U S A i Wielka Brytania podpisały ośmiopunktową kartę atlantycką. To dosyć ogólne sformułowania mówiące o tym, że obie strony wyrzekają się zysków terytorialnych, że kultywują wolność, współpracę międzynarodową i swobodny rozwój gospodarczy, a po upadku hitlerowskiej tyranii sygnatariusze pragną trwałego pokoju dla wielu narodów. Choć U S A formalnie do wojny nie przystąpiło, to na wojenne epizody amerykańsko-niemieckie nie trzeba było długo czekać. W czerwcu czterdziestego pierwszego roku Niemcy atakują Związek Sowiecki, ale nie przeszkadzało to Hitlerowi w jednoczesnym atakowaniu amerykańskich okrętów. Już we wrześniu w okolicy Islandii niemiecki U-bot oddał niecelne strzały do amerykańskiego niszczyciela U S S Greer. W październiku Niemcy zatopili dwa okręty z łącznie ponad stu Amerykanami. Wojna stała się faktem. Wróg w postaci Niemiec to jednak tylko jedna strona medalu. Była jeszcze ta druga, na Dalekim Wschodzie.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku Amerykanie coraz bardziej obawiali się Japończyków, choć relacje pomiędzy obydwoma krajami były napięte już od pierwszych dni wojny. Amerykanie obawiali się, że Japończycy zdominują Azję Południowo-Wschodnią, czym zagrożą amerykańskim interesom w tym regionie. Od września czterdziestego roku Japonia jest w ścisłym sojuszu z Niemcami i Italią. Rok później z Sowietami podpisała pakt o neutralności, ale szybko stracił on na znaczeniu po ataku Niemiec na Z S R R. W odpowiedzi Roosevelt rozciągnął szereg sankcji, które praktycznie blokowały dostawy do Japonii takich surowców jak stal czy ropa naftowa. Ponadto zamrożono japońskie aktywa. W końcu spłynęła oferta. Japończycy zaprzestaną ekspansji w Azji Południowo-Wschodniej, ale pod warunkiem, że Amerykanie przestaną wspierać Chiny oraz wznowią dostawy ropy. Roosevelt w stanowczym tonie odrzucił taką formę kompromisu, żądając wycofania się Japonii z Chin oraz zerwania układów z Hitlerem i Mussolinim. Ta ostra odpowiedź była wodą na młyn izolacjonistów oraz krzewicieli teorii spiskowych, jakoby Roosevelt celowo pchał U S A do wojny. W listopadzie ogołocona z surowców Japonia szukała ich w sąsiednich rejonach, między innymi na roponośnych Filipinach, będących de facto amerykańską strefą wpływów. siódmego grudnia nastąpił atak na amerykańską bazę Pearl Harbor bez formalnego wypowiedzenia wojny. Oficjalne przystąpienie Amerykanów do największego konfliktu w dziejach stało się faktem, będąc tym samym początkiem przełomowego momentu drugiej wojny światowej.